Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej Grzegorza Napieralskiego w towarzystwie szefa Komisji Obrony Narodowej posła Stanisława Wziątka i posła Krzysztofa Matyjaszczyka. Szanowni Państwo, kolejna obietnica Grzegorza Napieralskiego z kampanii wyborczej, która będzie realizowana. Bardzo proszę, oddaję głos przewodniczący Napieralski.
Relacje polsko-rosyjskie tutaj w naszym kraju budziły zawsze wiele emocji, wiele dyskusji, szczególnie w ustach polityków. Te relacje były bardzo często używane i w różny sposób komentowane. Ostatni czas po tragedii smoleńskiej pokazał, że można budować całkowicie inne relacje. Relacje partnerskie, relacje, które zbliżają dwa narody, nie polityków, ale dwa narody, naród rosyjski i naród polski. Że te wszystkie przeszkody, które pojawiały się wcześniej, szczególnie przeszkody polityczne, mogą być historią, a relacje, które będziemy budowali, będziemy budowali na zasadzie zaufania i takiej dobrej sąsiedzkiej współpracy. Od wielu lat mówiłem, że przyjaciół trzeba szukać wśród sąsiadów, najbliżej. Rosja jest naszym sąsiadem. I często krytycy zarzucali mi, że przecież relacje polsko-rosyjskie budować jest trudno, dlatego że jest trudna historia, która nas dzieli. To prawda, historia jest trudna. Tak samo jest trudna jak w relacjach z Niemcami. Pamiętamy, że przecież i był Katyń, i były zsyłki. Pamiętamy II wojnę światową. W relacjach z Niemcami pamiętamy II wojnę światową, pamiętamy Holokaust, ale udało się przez te lata budować i zbudować bardzo dobre relacje między Niemcami i Polską, między narodem niemieckim i narodem polskim. Wiem dokładnie, jak to jest, ponieważ urodziłem się i mieszkałem przez wiele lat w Szczecinie i te relacje bardzo często były budowane emocjonalnie. Najpierw niechętnie do narodu niemieckiego, ale potem, kiedy dochodziło do współpracy, wymiany młodzieży, budowania euroregionów, te relacje między Polską a Niemcami układały się bardzo dobrze i tak samo powinny być budowane relacje między Polską a Rosją. Ostatnio one zostały znowuż zaburzone w czasie prowadzenia śledztwa, w czasie, kiedy próbujemy dowiedzieć się, co się stało 10 kwietnia. Różne środowiska, szczególnie środowiska bardzo skrajne, próbują podważać te relacje, próbują podważać dobre intencje rządu rosyjskiego i znowuż buduje się taką atmosferę nieufności, niepewności w stosunku do Rosji. Tak nie powinno być. Powinniśmy absolutnie inaczej te relacje budować. To nasz sąsiad, Rosja to nasz sąsiad, duży sąsiad to kraj, z którym łączy nas duża granica i żałujemy, że ta granica jest martwa. Wierzę głęboko, że nasza inicjatywa, o której za chwilę powie Krzysztof Matyjaszczyk, uchwały Sejmu dotyczącej właśnie całkowicie innego spojrzenia na współpracę Polski i Rosji, na budowaniu tej współpracy na bardzo niskim poziomie, na budowaniu współpracy właśnie wymiany młodzieży, na współpracy kulturalnej, na współpracy gospodarczej, że nasza inicjatywa i wola I parlamentu, i rządu polskiego spowoduje, że tak jak udało nam się budować dobre stosunki, dobrą współpracę z Niemcami, tak ta dobra współpraca i dobre relacje będzie również to będą budowane z Rosją. Mamy projekt uchwały i bardzo proszę Krzysztofa Matyjaszczyka, aby przedstawił szczegóły.
Szanowni Państwo, z inicjatywy klubu Lewicy chcemy, aby rozpoczęła się dyskusja na temat unormowania naszych relacji ze stroną rosyjską. I te relacje proponujemy, aby zostały określone w bardzo podobny sposób, jak uporządkowaliśmy relacje ze stroną niemiecką. Wtedy powstała właśnie fundacja, która wspierała wszelką działalność polegającą na wymianie informacji, na współpracy kulturalnej, ale również naukowej, sportowej, młodzieżowej. I podobnie jest również z naszą inicjatywą. Chcemy, aby rządy Polski i Federacji Rosyjskiej powołały fundację, która zajmie się przypominaniem naszej wspólnej historii, porządkowaniem naszej wspólnej historii, relacjami związanymi ze współpracą kulturalną, naukową, sportową, młodzieżową, ale również poprawą kontaktów gospodarczych, ale również poprawą i pogłębianiem wzajemnego zrozumienia pomiędzy naszymi narodami. Ta inicjatywa powinna być taką naszą drogą do przyszłości, do wspólnej przyszłości Polaków i Rosjan. Tej inicjatywy nie chcemy zawłaszczać. Tę inicjatywę mamy nadzieję, że poprą również posłowie innych klubów parlamentarnych. Dlatego pomimo tego, że pod naszą uchwałą mamy już podpisy posłów klubu Lewicy, będziemy chcieli, żeby ta uchwała dotarła do klubów parlamentarnych Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, Polskiego Stronnictwa Ludowego, do wszystkich posłów naszego parlamentu, aby zechcieli podpisać się za naszą inicjatywą idącą w kierunku unormowania, polepszenia stosunków Polska-Rosja. Przewodniczący klubu Grzegorz Napieralski zwróci się z taką propozycją do poszczególnych klubów. Ja również wierzę, że deklaracje przedwyborcze niektórych kandydatów na prezydenta, którzy mówili o dobrych relacjach, o potrzebie dobrych relacji, będą w związku z tą naszą inicjatywą zrealizowane czynem, że oprócz słów będziemy i oprócz listów wysyłanych do przyjaciół Rosjan w kampanii wyborczej, również będziemy mieć do czynienia z konkretnymi działaniami poszczególnych przedstawicieli poszczególnych partii politycznych. Liczę na zrozumienie naszej inicjatywy. Wierzę, że może nam się udać poprawić wzajemne relacje, szczególnie jeżeli mamy wyciągniętą dłoń ze strony Rosjan. Dzisiaj jest czas, dobry czas na to, aby takie inicjatywy były realizowane.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Jeszcze o śledztwie w sprawie katastrofy smoleńskiej szef Komisji Obrony Narodowej poseł Stanisław Wziątek.
Szanowni Państwo, wielokrotnie podkreślaliśmy, że tragedię smoleńską nie można wykorzystywać do gry politycznej. Uważamy, że instytucje państwa mogą wyjaśnić przyczyny wypadku i mogą także postawić konkretne zarzuty, jeżeli one pojawią się osobom, które winne są zaniedbań. Prokuratura Generalna, pan prokurator generalny może postawić takie zarzuty w przypadku tych osób, które dopuściły się różnego rodzaju uchybień czy wręcz zaniechań, które mogły spowodować ten wypadek. Taka jest rola prokuratury. Postawienie w stan oskarżenia, postawienie zarzutów. Natomiast my oczekujemy także określenia jednoznacznego, co było przyczyną tego wypadku. I dlatego też Komisja Obrony Narodowej zaprosiła na swoje posiedzenie w przyszłym tygodniu, w czwartek, przewodniczącego międzyresortowego zespołu, który bada przyczyny tej katastrofy, pana ministra Jerzego Millera. Pan minister potwierdził swoją obecność i w czwartek powie nam o wszystkich tych działaniach, które prowadzi nie prokuratura, która, ma wskazać winnych, tylko powie nam o wszystkich tych działaniach, które podejmują instytucje państwa, aby rzeczywiście określić przyczyny wypadku i oczywiście określić współdziałanie z partnerami rosyjskimi. Mamy nadzieję, że w czwartek pojawią się nowe okoliczności, nowe wątki, ponieważ jest takie oczekiwanie społeczne i opinia publiczna powinna być powiadomiona o wszystkich tych działaniach, które Komisja i strona polska w całości podejmuje, aby przyczyny katastrofy pod Smoleńskiem wyjaśnić. Druga kwestia, którą chciałbym z Państwem się podzielić, to jest sprawa odnosząca się do jutrzejszego posiedzenia rządu, na którym będzie przedstawiany wniosek ministra finansów w sprawie, która niezwykle bulwersuje polską armię i polskich żołnierzy. To jest propozycja niestety ograniczenia finansowania polskiego wojska. To jest propozycja, która ma zmniejszyć ustawowy wskaźnik finansowania polskiej armii z 1,95 na nie wiadomo jak dużo mniejszy. To jest zupełnie nie do przyjęcia w czasie, kiedy my podejmujemy niezwykle ważne zadania dla obronności, kiedy podejmujemy niezwykle istotne kwestie odnoszące się do profesjonalizacji polskiej armii,